Witam Was serdecznie w kolejnym filmie z serii poradników do programu Motion Builder. W tym poradniku dostosujemy naszą postać pod animację mocap. Pokażę, na co zwrócić uwagę przed transferem animacji na postać. Czyli jest to ciąg dalszy szykowania naszej postaci do pracy. Poprawny T-Pose upewni nas w tym, że nasza animacja będzie przenosić się na postać bez większych przekłamań. Niestety nie zawsze dostajemy do pracy model w ustawionym wcześniej T-Pose. Często dostajemy model na przykład w tak zwanym A-Pose. Wygląda to mniej więcej tak, jak na filmie. Jeśli tak się zdarzy, musimy ręcznie ustawić naszą postać. Pracę oczywiście rozpocznijmy od załadowania naszego projektu. Możemy załadować ten z poprzedniego filmu. Aby to zrobić, klikamy File, Open, wybieramy nasz model. Ja tutaj już nie będę anulować, nie będę ładować od nowa, ale dalej odznaczamy wszystkie elementy odpowiadające za animację, take'i i opcje z dołu. Gdy już załadujemy postać, możemy kliknąć Ctrl W, żeby przejść do widoku schematycznego. Tutaj zaznaczamy hips albo inną nadrzędną kość z hierarchii, a potem klikamy T, żeby wyświetlić pivot, klikamy F6, żeby przejść do Global Mode. W ten sposób zmienimy położenie względem przestrzeni, a nie pozostałych elementów postaci. A następnie, używając parametrów u dołu, zresetujemy położenie hips w przestrzeni, tak aby wycentrować naszą postać. Centrujemy tylko w osi X i Z. Jeżeli tak jak ja poprawiliście postać akurat z Mixamo, raczej dostaliście całkiem nieźle ustawioną postać w T-Pose. Ja tutaj akurat przestawiłem do A-Pose'a, żeby zaprezentować, jak można to poprawić. To, na co należy zwrócić uwagę, to poprawna pozycja barków. Ono powinno wyglądać naturalnie. Tutaj akurat wygląda to dobrze, więc zmieniać nie będziemy. Dalej oczywiście trzeba by ustawić rękę klasycznym T-Pose. Żeby to zrobić, zresetujemy położenie do kąta prostego w osi X, oczywiście w rotacji, i w osi Z. Wyzerujemy. Dalej warto zwrócić uwagę na odpowiednie zgięcie w łokciu, tak żeby wyglądało ono naturalnie, nie było przeprostu. Gdyby jednak przeprost się pojawił, to można tą kość lekko odchylić do tyłu w osi Y, a tą lekko do przodu, zerując kąt, o który odchyliliśmy z tej strony. Tutaj nic zmieniać nie będę. Palce powinny być wyprostowane i równoległe względem siebie. Tutaj akurat kciuk odstaje od dłoni, więc to poprawimy. Tak więc wybieramy kość i równamy z pozostałymi palcami. Pomocne przy tym będzie również używanie skrótu Alt strzałka w dół lub w górę, żeby przełączać się między kośćmi kolejnej hierarchii. Myślę, że możemy to już w ten sposób zostawić. Potem oczywiście musimy powtórzyć ten sam proces dla drugiej strony postaci. Tutaj akurat sprawa będzie ułatwiona, ponieważ możemy przekopiować wartości, które wcześniej ustawiliśmy. Z drugiej strony, oczywiście odpowiednio zmieniając wartości na ujemne, tam gdzie trzeba.
Po wyprostowaniu obu rąk postaci i ułożeniu równolegle wszystkich palców, należy zwrócić uwagę na ułożenie nóg. Powinny być one ustawione tak jak tutaj, w linii prostej bezpośrednio pod miednicą. Gdyby się zdarzyło, że będą odchylone mniej więcej w ten sposób, trzeba będzie je wyprostować. Zanim jednak je poprawimy, aby potem móc z powrotem ustawić odpowiedni kąt stóp, ustawimy sobie małą pomoc. Przeciągamy zatem z asset browsera po jednym nulu na stopę. Potem z przyciskiem Alt przeciągamy tego nula na stopę, klikamy Align i Align Rotation. To samo robimy z drugim nulem. Zaznaczamy go, potem z przyciskiem Alt przeciągamy go na kość stopy, Align Rotation. W ten sposób ten nul przybiera te same kąty co nasze stopy. Potem będziemy mogli to wykorzystać. Po poprawieniu położenia nóg naszej postaci odwracamy proces i używając Alt i przycisku myszy przeciągamy stopę na nula, klikamy Align i Rotation. To samo robię z drugą stopą. Zaznaczam, klikam Alt i przeciągam lewym przyciskiem myszy na nula. Przeciągamy do okna nawigator, ponieważ tutaj będzie prościej trafić. W ten sposób położenie naszych stóp wraca do poprzedniego. W ten sposób ustawioną postać warto sobie zapisać i w razie potrzeby przy poprawie kolejnej postaci ładować sobie jako wzór. Nul oczywiście możemy usunąć, a postać zapisujemy. Możemy przechodzić dalej.